Starostwo już od dłuższego czasu chciało nie tylko polepszyć warunki pracy swoich urzędników, ale także stworzyć godziwe warunki na przyjmowanie interesantów. Czy teraz starosta Krzysztof Smela zazdrosnym okiem patrzy na nową siedzibę centrum?
No trochę zazdroszczę, no ale z wielu miesięcy dyskusji wyszło na to, że mamy tak ciasno już tam w budynku na Sobieskiego. No i trzeba było wybrać jakiś wydział. Padło na Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie. W pandemii szczególnie dało się to odczuwać, że tam przychodzą jednak w większości ludzie może w nie najlepszym stanie zdrowia, a może trochę starsi. I ten drugi rok jakby bycia w pandemii pokazał, że my po prostu nie możemy tak przyjmować petentów. Tam jeszcze jest nagromadzenie przy Wydziale Komunikacji, dlatego postanowiliśmy przenieść Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie.
Mamy odrębne pomieszczenia na parterze, bez barier architektonicznych, z podjazdem przystosowane do obsługi wszystkich interesantów, w tym osób niepełnosprawnych na wózkach inwalidzkich. Najważniejsze jest to, że mamy lepsze warunki pracy, no i dzięki temu możliwość bardziej efektywnego obsługi klienta.
Starosta częstochowski podkreśla, że centrum cały czas przybywa nowych zadań, a pracowników jest jedynie 25.
To jest szeroko pojęta pomoc społeczna, to jest piecza zastępcza, rodzina, domy dziecka i cała ta otoczka. Więc jeśli nowe kompetencje, no to nowe biurka, czasem nowi urzędnicy, chociaż to w parze tak za bardzo nie idzie, bo to bardziej się dokłada pracę niż zatrudnia nowych urzędników, ale było tam już po prostu za ciasno. Więc tak, żeby i ludziom było łatwiej, i urzędnikom łatwiej, bo to jest ważna część naszego życia, pomoc społeczna.
Jako że starostwo odpłatnie dzierżawi pomieszczenia przy ulicy Jasnogórskiej, zatem pieniędzy starczy także na inne zadania.
Pewnie kalkulujemy takie wydatki, ale to nie są wydatki, które by jakby rujnowały budżet powiatu częstochowskiego. To byśmy już od 2-3 lat kalkulowali, że taki ruch musimy wykonać.
Zapraszamy do PCPR-u w Częstochowie na ulicy Jasnogórskiej 75, róg Żwirki i Wigury. Zapraszamy wszystkich naszych mieszkańców powiatu częstochowskiego do współpracy i do odwiedzania nas.